Jak w lecie umyć dobrze auto na myjni bezdotykowej? Po pierwsze, nie myj auta w pełnym słońcu, najlepiej jedź rano albo wieczorem. Zacznij od kół, ale pierwsze, zanim zaczniesz myć chemią, to spłucz dobrze piach, żeby nie porysować felgi. To ważne, jeśli masz czarne felgi. Użyj do tego specjalistycznej chemii, bo sama woda nie umyje kół. Użyję do tego Carlab Wheel Cleaner.
Daj temu popracować 2 minuty.
Przechodzimy do pędzelkowania. Zobacz, jak pięknie schodzi nam brud, którego sama woda nie wzięła.
Po pędzelkowaniu spłukujemy to.
Dobra, koła mamy już ogarnięte, ale jak widzicie, lakier wciąż mamy suchy. Specjalnie go nie myłem jeszcze wodą, bo najpierw chcę się pozbyć owadów. Użyję do tego Buybax od Hyper, używaj tego na suchy i chłodny lakier.
Produkt zostaw na 2 minuty i uważaj, żeby nie zasechł. 2 minuty minęły, uważaj, żeby środek się nie zasechł i teraz czas na pianę.
A teraz rzecz, która dzieli wszystkich detailerów. Spłukujemy od dołu czy od góry? Zobaczmy, jak robi to ekspert, którego cenię.
I drugi błąd, spłukujecie TFR-a od góry do dołu. Z automatu to się nie uda, ponieważ na dole jest najwięcej syfu, więc trzeba go atakować od samego dołu.
Czyli spłukujemy od dołu i my też tak zawsze robimy. Jeśli Twoja myjnia posiada filtr odwróconej osmozy, to nie musisz osuszać auta. Jeśli natomiast jest inaczej, a Ty nie chcesz mieć auta w kamieniu, to delikatnie osusz miękkim ręcznikiem. Ja używam Work Stuff King. Tylko nie dociskaj ręcznika, jeśli miałeś bardzo brudne auto.